Cześć trenerze.
Cześć.
Chciałam ci zadać kilka pytań. To wy?
Zawsze.
Zawsze. Że jedziesz na staż, to... <laughs>
Do?
No mów.
Że na jaki staż? A, że ja mam odpowiedzieć, tak?
Tak, no jedziesz na staż do...
Dzień dobry. Do Benfiki Lizbona. Benfiki Lizbona. Benfiki Lizbona.
Co niektórzy widzowie jeszcze o tym nie wiedzą, dlatego e, chciałabym, żebyś w ogóle wytłumaczył, jak to się stało, że jedziesz tam.
Liga M T, w której bierzemy udział. Jej organizator Rafał e, ogłosił właśnie, że będzie taki quiz obobowo. Wziąłem w nim udział, no i się okazało, że poszło mi całkiem nieźle. W sumie to z najlepszym wynikiem w Polsce akurat wypracowałem sobie tutaj taki udział, z czego bardzo się cieszę, bo, bo to jest super możliwość, żeby zobaczyć, jak najlepsi pracują i sobie tam coś od nich skopiować.
Okej, super. A widziałam, że był opis, że skakałeś z radości, jak się okazało.
E, tak, tak, mogę, mogę to zaprezentować, ale ten... Dzień dobry. <laughs>
Hej. E, takie motto napisane, że według ciebie w piłkę gra się głową.
Tak.
O co kaman? O co chodzi? Wytłumacz, bo to jest takie...
No że, no, że jak leci piłka i tu jest głowa, nie no, naprawdę to jest inne znaczenie. Po pierwsze to, że nie zawsze wszędzie trzeba biegać bez, bez jakby intencji, że ważne jest wiedzieć, co się robi i po co się robi na boisku, pod kątem takiej inteligencji właśnie piłkarskiej. Także czasami drużyna, która mniej kilometrów przebiegnie w meczu, robi dużo sensowniejsze rzeczy, tak, bo na przykład posiada piłkę i nie musi tyle razy aż biegać, ile druga drużyna. No a poza tym myślę, że w ogóle jeżeli chodzi o, o, o taki rozwój piłkarza, że najdalej zachodzą często piłkarze nie tacy, którzy nawet mają największy talent, największe predyspozycje, ale ci, którzy mają odpowiednie rzeczy w głowie po prostu, tak? Odpowiednio ciężko pracują, odpowiednie rzeczy po prostu wykonują, więc, więc to tak jest w skrócie, tak? To są takie, takie, no to też takie trochę, trochę szachy, tak? To jest tak, jak, to jest tak jakby powiedzieć, że powiedzmy szachy polegają Cześć, że szachy polegają na przesuwaniu tylko, na przesuwaniu tylko powiedzmy figur po planszy. No to tutaj akurat tak samo jest z piłką nożną, że trzeba robić odpowiednie rzeczy po prostu w odpowiednim miejscu, tak? Więc jakby samo przesuwanie, jakby gra na tym nie polega, tak? Głowa też jest dlatego tak bardzo ważna w piłce nożnej, ponieważ yy, bez odpowiedniej głowy, bez odpowiedniej mentalności, bez odpowiednich cech, nawyków, no ciężko jest rozwijać się jako piłkarz, tak? Nawet jeżeli ktoś ma fantastyczne takie umiejętności, świetnie kontroluje piłkę, świetnie wygląda motorycznie, ale głowa nie nadąża powiedzmy za ciałem, no to ciężko jest wejść na jakiś wyższy poziom, ponieważ to wszystko wymaga dyscypliny, wymaga powtarzalności, wymaga ciężkiej pracy. No jeżeli głowa jest bardziej skupiona na rozrywkach, na przyjemnościach i w pewnym momencie nie, ktoś się nie chce po prostu poświęcić temu, żeby e, żeby zrobić coś więcej, żeby postawić ten kolejny krok, no to ciężko potem po prostu się rozwijać. Więc ta głowa dlatego jest właśnie, właśnie kluczowa w rozwoju piłkarskim.
Okej, a co to za karton? Co ty za karton w ogóle nosisz?
A tutaj od ponad tygodnia rozdajemy, bo przyszły trzysta dwie pozycje zamówień, ponad sto kilo ubrań, tak codziennie po trochu wydajemy. To są dzisiaj się pojawili.
Było się trochę ciszej, to co? To może pójdziemy tam dalej zobaczyć, jak treningi wyglądają. Ja jeszcze y, mam do ciebie pytanie, bo y, jedziesz już pierwszego grudnia.
No dobrze. Mhm. Tak, dzień dobry.
Y, na czym, na czym ci najbardziej zależy? Jakiej, jaką wiedzę chciałbyś y, się tam nauczyć? Co chciałbyś po prostu wynieść z tego stażu? No bo jest to jednak wyjątkowa sytuacja.
Nie no, myślę, że zawsze najważniejsze jest to, jeżeli chcemy, chcemy na kimś się wzorować, no to myślę, że warto przykład brać od najlepszych, tak? Benfica w tym momencie, jeżeli chodzi o metodykę szkolenia, jest, jest to, to jest naprawdę topka, ponieważ ostatnio nawet wyszedł ranking, w którym oni są, oni są klubem, w którym, w którym największa ilość właśnie zawodników e, młodzieżowych dochodzi do piłki seniorskiej i, na, i zdobywa tam minuty. E, więc jak się uczyć, to od najlepszych. Trzeba zobaczyć po prostu, co oni robią, potwierdzić sobie to, co już było przeczytane w książkach, co było gdzieś tam znalezione w internecie. E, to jest taka duża szansa, żeby tam być, żeby to poczuć, żeby poznać tych ludzi, zobaczyć, porozmawiać i to zobaczyć na własne oczy i to przeżyć, i to poczuć. I to jest taka, myślę, wielka wartość, bo można wyłapać rzeczy, których na przykład w książkach, w materiałach, w kursach po prostu nie ma.
Okej, okej. Tak myślę, że widzowie, y, zawodnicy będą ciekawi chyba. Nie wiem, co myślicie widzowie. Czy chcielibyście, nie wiem, żeby trener e, zrobił nam jakąś relację z tego wyjazdu? Z tego wyjazdu? E, więc nie wiem, dajcie, e, więc nie wiem, dajcie znać w D M-ach, trenerze, czy byłbyś gotowy mówić do nas na przykład tam na tym kursie i opowiadać, co się dzieje?
Jeśli będzie taka potrzeba, to mogę to zrobić, chociaż nie ukrywam, nie jestem jakiś super aktywny w social mediach, ale myślę, że wyjątkowe okoliczności mogą tutaj wymagać wyjątkowych działań, więc, więc jest to do zrobienia.
Okej. No nic, trenerze, bardzo mocno trzymamy za ciebie kciuki. E, życzymy ci powodzenia. Przynieś jak najwięcej wiedzy, żeby przekazać naszym zawodnikom, żeby nasz klub legendarny Gdańsk mógł się jeszcze lepiej rozwijać i żebyśmy po prostu wiedzieli, jak działają najlepsze kluby na świecie.
Tak jest.
E, to co, a wy widzowie, proszę, widzowie zawodnicy, dajcie znać w D M-ach, czy chcecie, <laughs> żeby trener Daniel e, no po prostu robił nam taki reportaż z tego, co się dzieje w, na stażu. Także let's go i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!